Witajcie na kolejnym montażu klimatyzacji. Znajdujemy się w Łaziskach Górnych. Przed Wami Bogdan z Klimatyzacja Katowice i jego wierny pomocnik Roger.
Siemanko. Na sterydach.
Panowie, Karol zażądał, żeby filmiki były bardziej dynamiczne, z większą pompą i z uśmiechem, także Roger, opowiedz jakiś kawał.
Z większą pompą?
Jedzie baba na rowerze i się cieszy, że się kółka kręcą.
No pięknie, no to już tym akcentem zaczynamy.
Dobra, a teraz zacznijmy na poważnie. Jesteśmy, tak jak tutaj operator mówi, w Łaziskach Górnych. Montujemy klimatyzator 5 kW Rotenso Revio. Jest to kawał sprzętu, jakieś więcej informacji co do tego sprzętu, jego parametrów, głośności tam.
Seria X.
Wszystko jest u nas na kanale. Szef Karol ładnie testował i opisywał te sprzęty, zalety i wady. Więc jak jakieś pytania co do sprzętu, to na kanale na pewno wszystkie informacje są. I teraz tak, lecimy. Zamysł gospodarza był, żeby klimatyzator był tutaj ładnie na środku. I głównie rozchodzi się o to, że ma schłodzić tutaj to pomieszczenie. I za tymi drzwiami tutaj są jeszcze trzy pomieszczenia. Chciałby, żeby coś mu tam doleciało powietrza. Ja zadecydowałem, no i tak ustaliłem już z klientem, że najlepsze miejsce według mnie będzie tutaj. Żeby coś dolatywało do tamtych pomieszczeń, to musi to być tutaj, żeby wiało tam, bo jakby wyjało bezpośrednio na telewizor, to powietrze, co by się kotłowało, spadałoby wszystko na dół, nic by tam nie dolatywało. A w tym przypadku teraz punkt opadania powietrza będzie gdzieś na tej wysokości, więc swobodnie będzie sobie tam dolatywało.
Dobra, zasilanie którędy?
Otwór już mamy, bo już jesteśmy tutaj od godzinki. Operator się spóźnił. W komentarzach go tam pod ten <laughs> podsumować.
Podsumowanie.
Mamy tutaj już przewiert. Gospodarz mówi, żeby normalnie tutaj mu kuć. Zjeżdżamy na dół, przebijamy się w podłogę i wychodzimy w garażu. Możemy tam przejść. Bo zaraz będziemy kuli, to jest jakieś 40 minut wyłączeni jesteśmy z czasu. Operator będzie kawę pił. Z naszych pomiarów i z tego, co tutaj gospodarz mówił, powinniśmy wyjść gdzieś w tym miejscu. Jak się przebijemy przez podłogę, lecimy instalacją tutaj, koło kabli, robimy sobie swój osobny przewiert. Przebijamy się na drugą stronę, jeszcze zasilanie będziemy brali z tej skrzynki, więc od razu jedziemy w nią na osobny bezpiecznik.
I ten klocek ma tu wisieć gdzieś tutaj. Zaraz nad tym daszkiem, a z kroplinami podjeżdżamy pod pompę, żeby jak już tam się skrapla, żeby tam było.
Pompa też, Karol, sprawa? Nie wiecie.
Nie. Pompę montował ktoś inny. Bo gospodarz nas niedawno znalazł na YouTubie i tak.
Nieprawda, Karol nie odpisywał.
<laughs> Tak?
Tak, od stycznia nie było odzewu.
O, jest gospodarz, to powiedz,
Dzień dobry, się spóźniłem na nagranie.
Witam.
dlaczego nie my montowali tą pompę.
Chce gospodarz naskarżyć?
Tak, nie odbieracie telefonów.
<laughs>
Faktury nie przesyłacie, nie?
Także mamy z Rogerem jakieś 5 godzinek roboty jeszcze, żeby to wszystko ładnie, schludnie zrobić estetycznie, więc idziemy działać i będziemy zaraz na bieżąco zdawać relacje. A do live'a to jeszcze poczekamy trochę.
Na chwilę obecną wszystkie przewody mamy już przeciągnięte. Panie Bogdan, w internetach pojawiło się pytanie, dlaczego używacie PEX-a, a nie standardowego węża do odprowadzania skroplin.
Dlatego, bo PEX jest droższy. My lecimy na najlepszych materiałach. Nie, dlatego, że w dziurze, którą wygryzła mysza, jest taka sprawa, że normalny wężyk się może załamać i przepływu nie będzie, później będzie kapało ze ściany i nie wiadomo, gdzie szukać przyczyny.
Czyli za miękki jest, tak?
Jak?
Jak jest za miękki, tak?
Tak, PEX, no nie ma szans, żeby coś się z nim stało. A dwa, te wężyki, co dają oryginalne, z czasem ten plastik parcieje. Dwa, od środka odgrzybiającego też szybciej się zużywa przez środek odgrzybiający. A PEX pracuje pod ciśnieniami, jest do podłogówki, do kaloryferów, do wody. Lepiej dopłacić, a być pewnym, że zawsze będzie wszystko dobrze, niż później kombinować, bo się gdzieś przegięło w ścianie i nie wiadomo, gdzie szukać przyczyn.
No to wszystko jasne, wracamy za chwilę. Urządzenie działa aktualnie w trybie grzania. Cała instalacja wygląda następująco. Przechodzimy przez ścianę i przewiercamy się na dół do garażu. W garażu wychodzimy. Korytkiem przechodzimy sufitem za ścianę na zewnątrz do agregatu. Tutaj podłączone mamy zasilanie. A na zewnątrz agregat prezentuje się następująco. W trybie grzania jest dość cichy. Konstrukcja jest odsunięta od ściany, gdyż nikt nie powiedział, że będzie tutaj wykonywanie docieplenia elewacji. Urządzenie grzeje bardzo dobrze, co na to sam gospodarz.
Zadowolony jestem z instalacji, będę polecał. Instalacja ładnie wykonana, schludna. Widać, że tutaj posprzątane wszystko, jak należy.
Tak jest, to nie są ćwiczenia. Musi być wszystko na tip-top.
Więc jestem bardzo zadowolony.
Trochę się zeszło czasowo dzisiaj, ale nikt nie mówił, że będzie łatwo.
Ale finalnie wszyscy są zadowoleni.
Tak.
Głośność urządzenia prezentuje się następująco.
20%, 40%, 60%, 100%.
Tak samo. Co, działa?
Działa.
Czy nie bardzo?
W miarę cicho.
Co?
W miarę cicho.
Nie, ogólnie sprzęt spoko.
Jakieś pożegnanie, panie Bogdanie?
Do widzenia.
<laughs> Szybko poszło.
<laughs>